Piranito Icinito. Babciu, a jaką herbatę dzisiaj parzymy?
Iced tea z hibiskusa. Dwie, trzy łyżki kwiatu hibiskusa zalewamy wodą w temperaturze dziewięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Parzymy przez pięć minut. Po zaparzeniu herbaty przelewamy ją do szklanki. Czekamy, aż herbata ostygnie i możemy dodać do niej kostki lodu. Herbata z hibiskusa ma bardzo dużo witaminy C, ale uwaga, mogą ją pić dzieci dopiero od trzeciego roku życia. Herbatę z hibiskusa można dosłodzić miodem, syropem, dodać cytrynę czy dodać pomarańcze. Bardzo lubię herbatę z hibiskusa, szczególnie wtedy, kiedy połączę ją z herbatą czarną. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie herbatę z hibiskusa.